Witam serdecznie, serwis Nasze Sprawy 24, portal Pomorza. Tutaj ktoś, kto obserwuje tutaj nasz kanał, to wie, że po wystroju tutaj jeszcze pokażę, jak wygląda kościół, gdzie jesteśmy. To znajdujemy się w Zaporożu. Tutaj na chórze panuje 30 stopni bodajże, a na zewnątrz jest chyba, nie wiem, czy jest 38. Jest bardzo, bardzo gorąco. Też tutaj już pierwsze problemy, które zobaczyliśmy, które się z organami wiążą, to pęknięte niektóre piszczałki drewniane.
Tak, bo jest temperatura wysoka i drewno pęka po prostu.
No to normalna rzecz. No. Pomaga nam gdzie tu pani Wiola Tarasowa, organistka. Właśnie tutaj już dzisiaj się nie będziemy tutaj z koleżanki nabijać, bo ostatnio trochę, że tak powiem, znaczy same problemy, po prostu ciekawie było.
Problemy.
Ale teraz tutaj po prostu zamontowaliśmy już dzisiaj dmuchawę o większej wydajności, bo tak jak stwierdziliśmy po ostatniej wizycie, że troszeczkę była za słaba wydajność tej dmuchawy, a mamy już zamontowaną. Hałasem się proszę nie przejmować, nie mamy jeszcze jej zabudowanej. Położyłem tylko tak kocem, przykryłem, a na chwilę po prostu, żeby sprawdzić, ale mamy ją w takiej nietypowej też pozycji. Z tym, że ta pozycja nietypowa nie wynika z tego, że nam się tak, że tak powiem, ubrdało to wszystko, ale po prostu jest to dmuchawa, która może w takiej pozycji pracować. Teraz tutaj, co Robert robisz?
Się zastanawiamy nad tym, zwiększyć ciśnienie trochę. Mimo że nie zwiększyliśmy ciśnienia na miechu, to dmuchawa sama po sobie większe ciśnienie tworzy do organów.
Chodź, przejdziemy tam może, no.
Musimy trochę upustów porobić, bo jest za duże ciśnienie.
No ale o to nam też chodziło, bo przypomnijmy...
Chodziło o to, żeby nie spadał miech, bo organy miały 7 czy 6 głosów, na małej dmuchawy pracowały. A teraz jest 14 głosów.
Zresztą popatrzmy, bo tu był ten jeden ten stary oryginalny kontuar.
To jest oryginalny kontuar z tego klosa.
No on miał tylko, popatrzmy, Klostę też był też. Rieger Kloss, tak, to jest dokładnie taki sam, jaki tam w cerkwi rozbieraliśmy. Ta firma tutaj czechosłowacka była popularna, Rieger Kloss. O, a tutaj teraz właśnie, kiedy mam już ciśnienie, to zwiększone, większa wydajność jest, nie ma problemu z brakiem powietrza, możemy dokonać tych regulacji wszystkich tak, żeby registry wszystkie się podnosiły, tak żeby działały każdy prawidłowo, połączenia specjalne, no i te wszystkie inne rzeczy, co są z tym związane. Ale widzieliśmy te oryginalne rozwiązanie techniczne, które było, musieliśmy troszeczkę przerobić, bo dołożyliśmy, przypomnę tylko jeden jeszcze manuał i przez to też była konieczność zwiększenia mocy dmuchawy. Zobaczmy, stara dmuchawa pierwotna, ona wyglądała w ten sposób i ona miała, jakby to powiedzieć, mimo tych samych wielkościowo gabarytów, powiedzmy z zewnątrz, ale mniejszą wydajność i nie zapewniała nam, Tak, ale i tak przestawimy ją, bo to będzie najprościej.
Ale chyba z tej strony jakby
Tutaj mamy możliwość akurat tutaj przełożyć kanał, puścimy po prostu jakąś rurę tam.
Na razie
Podejrzewam, taką kanalizacyjną kupimy, nie?
pomarańczową. Tak jak firma Szukę z Poczdamu zainstalowała w Filharmonii w Charkowie.
Pomarańczową jeszcze tak. Tak, ale to przede wszystkim jak ktoś wie, o co chodzi, to jest to, dlaczego są te rury, też jeszcze powiem, możemy się śmiać, ale to są rury z tworzywa.
Pomarańczowa kanaliza to wie, o co chodzi, to nie będziemy komentować.
One kiedy się je normalnie położy, zamontuje, nie jak w normalnych takich rurach, jakbyśmy spiro używali, to też się nie, no tam to szeleści, a tutaj ona twardo leży. Owiniemy sobie jeszcze możemy kocem, to nie ma problemów takich, ale ona tutaj spełni tą rolę, nie ma żadnych oporów powietrza, łatwo się ją montuje. No i też trzeba sobie radzić tutaj, jeżeli na Ukrainie nie mamy dostępu do takich materiałów, które byśmy chcieli używać, to trzeba sobie w miarę możliwości tutaj ze wszystkim radzić. O. Teraz tutaj te prace trwają, za chwilę pójdę jeszcze na zewnątrz, pokażę. Tu organy tak z przodu wyglądają, a pójdę od dołu za tytułem przypomnienia. Pokażemy, ale mówię, na zewnątrz jest temperatura ogromna. Za chwilkę tam pójdę i będziemy to sobie mogli zaobserwować. Pani Wiola, jako obsługująca ten instrument na co dzień, jest w stanie nam przekazać wszystkie informacje o
Drugi jest mocny trochę.
usterkach, o różnego rodzaju niedociągnięciach.
Za mocny?
Także nie będziemy do końca słuchać jej, bo jak będziemy słuchać, to też zabrniemy za daleko, ale postaramy się zrobić jak najlepiej. O, zeszliśmy na dół. Słyszymy z dołu, jak te organy grają. Oczywiście są niewystrojone, to od razu mówię, nie? To nastrojone. Jak ty oceniasz, maestro?
No oczywiście instrument nie może stroić.
Proszę?
W tej temperaturze nie może stroić instrument.
Nie no, to jest naprawdę, zaraz na dwór pokażemy zaraz.
Dlatego mówię, że jest głośno. To samo było w Charkowie w katedrze. Jeżeli grają, gdzie siedzi blisko instrumentu, to słyszy taki wolumen dosyć mocny. Jeżeli odejdziemy trochę do prezbiterium, pod ołtarz, tu gdzie księża odprawiają,
Albo ludzie jak siedzą w ławkach właśnie.
no właśnie, ta akustyka się zmienia wtedy.
Przy okazji, jak już jesteśmy na dole, pokażmy, bo jeszcze nie pokazywaliśmy, jak wygląda sceneria tego kościoła. To jest z zewnątrz.
Z harmonię mamy
O, stara fisharmonia, to jest jeszcze fisharmonia, to jest z Polski ściągnięta. Ja pamiętam ją z Podlasia, z Białej Podlaskiej przywiozłem tam. Oczywiście w warsztacie pokażmy, jak wygląda klawiatura.
była
Oho. Ona w warsztacie została u nas wyremontowana. I całkiem, całkiem chyba porządnie gra, bo widzę, że korzystają z niej.
w ciągu tygodnia jest na tym.
Na tym grane. No jakoś wystarcza. O. O, tu jest taka ciekawostka w Kościół katolicki, ale powiem, o co chodzi. Tutaj jest piasek, bo tutaj się stawia, ja tu może to trochę źle zrobiłem, ale tutaj świeczki się zapala i może sobie to spokojnie stać, wtedy ten wosk jak skapuje, można go zgrabić, wyrzucić, czy też drugi raz użyć, przetopić na kolejne świeczki. Natomiast w cerkwiach, jak widzieliśmy, tam są niekiedy takie metalowe przygotowane, troszeczkę więcej zabawy, jak ten wosk pocieknie na te metalowe, to trzeba zeskorbywać. No więcej jest tego, że tak powiem, pracy.
Tu widzimy, jak wyglądają kolejne elementy wyposażenia tutaj katedry. O,
Może i głośny jest trochę instrument, ale <clears throat> przy pustym kościele, przy pustej katedrze.
o Jezu. Nie mów, że głośny, bo będzie trzeba jakąś żaluzję może dorabiać, ściszać, a nam się nie chce raz, że takich rzeczy robić, dwa, według mnie to nie ma sensu najmniejszego.
Ściszyć.
To tak jak z pytaniem w filmie Rozmowy kontrolowane, czy sądzicie, czy moja żona jest za niska, czy za wysoka? I powiedział, że <laughs> dla jednych za niska, będzie dla drugich za wysoka, tak samo tutaj. Będzie trochę ciszej, trochę głośniej. Grunt, że działają.
Wielka kopuła.
Widzimy oko jak masoński symbol prawie wielkiego budowniczego. Także tak słyszymy, gra ten instrument tutaj, kiedy jesteśmy na dole. O. Jeszcze pójdziemy na dwór, pokażemy na dworzu, jaka jest temperatura, bo to jest też bardzo, to jest, tu w środku jest około 30 stopni.
Jest drama. Afrykańskie upały.
My myśleli, że w Charkowie jest gorąco, tu się okazuje, że to jest bardzo gorąco, w Zaporożu jest jeszcze, ale to jest 400 km, 350 na południe jeszcze, to się nie ma co dziwić. O. Tu widzimy na zewnątrz, jest bardzo gorąco, jeszcze ciepło, wiatru tak nie ma, ale też słyszymy ciągle instrument grający w środku. A z przodu pokażemy. Ale dzięki temu, że tak jest ciepło, to też tu mamy, kiedy idziemy na miasto, targowisko i tam są na przykład pomidory, warzywa, różnego rodzaju owoce, one są naprawdę smaczne, dojrzałe, winogrona. Tutaj takie patio mają tutaj na plebanii zrobione, to w tym patio są też właśnie winogrona. To jest piękna rzecz, jak można zjeść takie winogrona prosto z krzaku, poczuć słodkość. Rzeczy tam u nas takie to się dopiero gdzie później zaczynało. O, tak widzimy, wygląda ta katedra z zewnątrz, taka powiedzmy nawiązująca stylem do Bazyliki Świętego Piotra w Rzymie. Tu jest bardzo ciepło, teraz gorąco, tutaj zaraz tego tak nie widać, może tu są drzewka przez kawałek tylko, a później taki duży, duży plac, on jest wybetonowany, tam jest część piaszczysta. No tam naprawdę kiedy się idzie, czuć te 40 stopni około tej temperatury, która jest. O, tu mamy też dzwonnicę. No, tak tutaj w katedrze w Zaporożu wygląda.
Ognisku afrykańskie upały.
To się zgadza.
To się zgadza. Tutaj jest. To jest ciężko też dla organów, bo takie gorące powietrze. No to tak widzieliśmy, właśnie musieliśmy kilka skleić. Ale no co zrobić, tak już nie tego nie przeskoczymy. A też
Instrument jeszcze pewnie rok, półtora do 2 lat ułoży się wszystko, wszystkie zawory się zaklimatyzuje, się wtopi w akustykę, jak się mówi, będzie chyba dobrze.
na przykład ostatnio stwierdziliśmy, że w Charkowie ten instrument, który w zeszłym roku postawiliśmy, on tak jakby coraz lepiej gra. Nie to, że się coś to, broń Boże, chwali, ale po prostu są często i on używany jest przede wszystkim, on jest codziennie praktycznie używany, to jest to.
Więcej stroi, intonacji, regulacji. No tak. I to są też używane instrumenty. To, że instrument jest używany, jako używany i używany, że używany. Czyli jest cały czas muzyka.
Krótko mówiąc, że pochodzi, że był ściągnięty nie jako nowy, tylko jako używany, czyli tak jakby second hand.
Jako już z jakimiś tam usterkami, wadami.
O, dobrze. Sobie teraz wyjdziemy do środka, popatrzeć jeszcze.
Teraz na większej dmuchawie nie ma spadków powietrza. Niech tam pracuje 2 cm.
No dwa nie przesadzę, tam z pięć.
Nie?
No kurde, aż zerknę.
No to niech to zerknie.
No graj, graj, no. Poświećmy. Ja to poświecę, spokojnie. No, pokaż.
Zresztą kolega ma miarkę, takiego jak kolega Stanisław w Dołhobyczowie.
Nie no, nie, ale tam...
Metr.
Nie.
Ile spada?
No nie kłamałeś, to ci przyznam rację. Nie no. A masz wszystko włączone?
O, teraz się stabilny w miarę.
No teraz tak, trzeba jeszcze parę rzeczy takich niedociągnięć poprawić i później dopiero się zajmiemy intonacją, strojeniem głównie, co? Czy intonowo też będziesz niektóre?
No tylko wykonujemy, bo mamy ciśnienie w tej chwili wyższe. To troszeczkę ciśnienie wyższe, mimo że nie dokładaliśmy obciążenia na miech, ale dmuchawa sama po sobie tłoczy większe ciśnienie i nie trzeba nic podnosić, wszystko pracuje tak jak należy.
Ona troszeczkę głośno chodzi, ale jeszcze nie ma założonej obudowy, ale chyba ją w ogóle przeniesiemy za te drzwi z tyłu, bo będzie jeszcze lepiej. Bo tutaj hałasuje w czasie mszy, tak? Jeszcze troszeczkę. No tak, ale to siłą rzeczy ona jest wsadzona do środka i ta obudowa troszeczkę działa jak pudło rezonansowe i wzmacnia te niekorzystne dźwięki, które staramy my się wyeliminować. No dobrze. Także troszeczkę pracy przed nami jeszcze, ale za chwilkę się zacznie.
Widać teraz po wyłączeniu dmuchawy, miech cały czas Na razie się utrzymuje. O.
Szczelny, mimo tego jeszcze, powiedzmy, on ma czerpak od dołu jeszcze, jakbyśmy tam zobaczyli.
Jeszcze trzyma, trzyma, trzyma. Tak, trzyma, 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 trzyma.
Nie? Czerpak jest od dołu.
Ale nie jest czynny.
Nie jest czynny, ale jest. To też siłą rzeczy bierze...
A do niego nie wchodzi powietrze.
Nie wchodzi do niego?
On był obcięty chyba ten czerpak.
Nie, jest.
Dobra, jest.
On jest w nim. Dobrze. Krótko mówiąc, tutaj jeszcze już za chwilkę się rozpocznie różaniec, także nie będziemy tutaj już nic chyba robić dzisiaj, teraz.
Kolega się wybiera na modlitwę za chwilę.
Tak. Także tutaj na razie... A po co ten wieszak tu jest tak swoją drogą?
Tutaj przyjeżdżali do nas chór z Dniepropietrowska czy Dnieprodzierżyńska, już nie pamiętam. I to chyba oni ze sobą mieli, bo tak, no i tak to zostawili.
Aha, oni to wzięli. Aha. Czyli wykorzystali to tutaj te specjalnie na ten...
No i po prostu zapomnieli zabrać.
No właśnie. Dobrze. Myślałem, że to jakaś że może organistka jakiś specjalny jest ubiór ubiera w czasie gry.
Nie, nie ma.
Nie, nie ma. Dobrze. Także pani Wiola Tarasowa teraz, kiedy będziemy robić ten instrument, sprawdzi, czy wszystko jest dobrze. Ewentualne te uwagi jeszcze przekażę, tutaj się postaramy.
I nas skompromituje.
No to tam się zdarzy.
Głośno.
Ale nie pierwszy, nie ostatni raz, także spokojnie. Dobrze, także na razie kończymy. No, różaniec, msza to siłą rzeczy, ale to dzięki temu zakleimy zaraz. Nie, czy będziesz grała w czasie mszy?
Ty to nagrywasz?
No, będziesz grała czy nie?
Ja jeszcze nie wiem.
To zobaczymy, bo tam musimy...
Na tym nie.
Na tym nie, no tam gdzieś innym, bo musimy zakleić właśnie, bo tam jeszcze...
Harmonium jest na dole.
Dobrze, także tam sobie zobaczymy. Także na razie dziękujemy.